Od ponad 20 lat jestem na ty z jedną z najszybciej rozwijających się technologii. Teleinformatyka, bo ją mam na myśli, ma ambicje sprawić, aby przesyłanie informacji w czasie rzeczywistym było zrozumiałe, bezpieczne i dostępne w dowolnym miejscu dla każdego. Technologia dla mnie to zbiór narzędzi i procesów wykreowanych przez umysły ludzi w celu udoskonalenia świata.
Obecnie technologia jest niezbędna do szybkiej i wydajnej pracy. Dodatkowo jest nieodłącznym elementem życia każdego z nas. Pozwala mi sprawnie zarządzać zespołem i kontaktować się z nim gdziekolwiek jestem. Prywatnie wykorzystuję ją do codziennych czynności. Z przyjemnością doceniam ten kawałek dorobku ludzkości.
Uważam, że mam szczęście, że ta zmiana technologiczna ostatnich 3 dekad dokonywała się na moich oczach, bo to daje mi perspektywę, przez co doceniam nowe możliwości. Wiem, że dzięki technologii mogę mocniej realizować potencjał swój i ludzi, z którymi współpracuję, a po godzinach pełniej wyrażać siebie.
Dzisiaj technologia to spełnienie wizji ludzi takich jak Juliusz Verne. Jutro to spełnienie wizji, mam nadzieję, że tylko technicznych, ludzi takich jak Charlie Brown, producent serialu Black Mirror. Pojutrze to chciałbym wiedzieć.
Śmiało mogę powiedzieć, że technologia towarzyszy nam na każdym kroku. Z każdym dniem ma coraz większy wpływ na moje życie. Wykorzystuję ją zarówno w pracy, jak i prywatnie, co pozwala zaoszczędzić tak cenny dla mnie czas. Korzystanie z nowoczesnych technologii to nasza przyszłość, dlatego z chęcią wykorzystuję coraz większe możliwości, jakie mi daje.
Świat na naszych oczach zmienia się w niesłychanym tempie. Wszechobecna komunikacja jest podstawą naszego społeczeństwa. Dostęp do wiedzy i informacji w każdym momencie jest czymś oczywistym. Dzięki technologii możemy zmieniać nasze życie, wybierając ścieżki, które jeszcze niedawno były niewyobrażalne. Dla mnie technologia staje się dobrem ogólnym, które kreuje nas samych i otaczający nas świat.
Technologia to nieograniczone możliwości. To wykorzystanie nowoczesnej inżynierii i ludzkiego umysłu. Pomaga zmienić nasze życie we wszystkich aspektach, abyśmy mogli pracować bardziej efektywnie oraz korzystać z życia tak, jak chcemy.
Korzystam z coraz doskonalszych narzędzi technologicznych w swojej pracy. Przez ostatnie lata zmieniło to mój zawód w dziedzinę pełną wyzwań i coraz nowszych możliwości do realizacji kreatywnych pomysłów. To niesamowite, jak nawet świat sztuki dzięki technologii zyskuje nowe atrybuty, choćby takie jak opowieść o niej.